Tarocistka w trasie, więc zdaję szybko relację. Wczoraj nie płakałam, ale dreptałam pod górę, już nie, da, nie byłam w stanie pojechać na rowerze. Przejechałam trzydzieści parę kilometrów, wyobrażacie sobie? Toż to był koszmar cały, wszystko mnie pod górę, góra dół, góra dół. Ja bardziej e, po płaskim wolę, zdecydowanie. E, chciałam Was zachęcić do tego, żebyście zasubskrybowali kanał, bo mamy szampana przygotowanego, żeby świętować siedem tysięcy. No i fajnie by było dzisiaj świętować siedem tysięcy. Chodźcie razem poświętujmy, na przykład o dwudziestej pierwszej. O dwudziestej pierwszej, między dwudziestą pierwszą a dwudziestą trzecią będziemy świętować siedem tysięcy. Co wy na to? I wtedy będą się ukazywały wszystkie filmy, które wy uwielbiacie i lubicie. A tymczasem popatrzcie, tak tarocistka lubi podróżować, nie okropne siodełko i w ogóle było... Znaczy w dół było dobrze, a w górę było <laughs> jak było. Kochani, trzymajcie się cieplutko, będę dawać relacje tarocistka w terenie. Buziaki, pa!